Siema, z tej strony Nitro i Naldus, a to nasz drugi odcinek, tym razem z Terrarii.
Siema. A!
<laughs> Jak się... <laughs> Dobra, bez przesady, są tylko slajmy. Tym razem odcinek z Terrarii. Postaramy się zrobić jak najwięcej progresu, co prawda w Terrarii nie grałem mega dużo. No tak samo. A głównie to właściwie robiłem wszystko za niego, więc...
No. No cicho, nie zdradzaj sekretów pospólstwa. Dobra, drewno.
Ja. Dobra, zbieraj drewno, bo się przyda.
Dobra.
Później skraftuję. Dobra, workbencha to tyle.
Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, jeśli spodoba. Mówcie kolegom, <laughs> że jest nawet fajny kanał.
Bo jak nie zasubskrybujecie, to
Remik was zje.
ugryzie was Remik w nocy.
<laughs> No.
No ale przejdźmy do rzeczy.
Dobra. A! Dzida, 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 dzida.
Dobra, zbroję.
Dzida, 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 dzida. Ten slime się leczy, halo.
O. To tu.
<clears throat>
Dobra, weź tam. Pozbieraj drewno na razie, nie? Bo to jest na razie najważniejsze.
Zbieram, zbieram, zbieram.
Dobra, dobra.
Czekaj.
W ogóle zobaczyłem pod ostatnim filmem, jak go oglądałem.
A tak.
Nie możesz mnie zaatakować.
Mogę.
Że gadam trochę cicho, więc będę teraz trochę głośniej. A jak przesadzę, no to sorry.
Nie, no powinieneś chłopie być taki głośny.
Nie, nie, ale szczerze to mikrofon po prostu, nie wiem, odwala. Dobra, weźmiemy to.
Dobra. No to dzisiaj spróbujemy zbudować bazę i tak dalej.
Co to jest? O, pinki, inki, pinki, ponki.
Ile masz drewna? A.
Dydi, ba, do, donki. Co to jest? What the hell?
Nie no, już widzę, że cały... Ty jesteś już cały chyba ulepszony jakiś czy coś, czekaj.
Nie cały kurna ulepszony.
Jak to się robiło?
Czekaj, tu.
No ulepszony jesteś. Uwaga, idzie!
No i co?
No i to.
No nie, no ja tego przecież nigdy nie zabiję. On zadaje po 3 damage'a chyba.
I banki.
No, po 3. Wow, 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 wow. Zaraz dwa na takim slajmie, no to nieźle.
Ej, nie umieraj. Czekaj, gdzie się A dobra, tutaj się zakładało.
Czym po co?
A nie.
<gasps> Patrz, jakie mu robię, patrz to.
A!
Patrz, patrz.
Ła!
Dobra, cichaj tam.
Wszystko przez siebie, przyciągasz ich.
Pa. <laughs> Nie, nie, to było złe. <laughs>
Ja nic nie widziałem.
O! <laughs> Uważaj!
A! Ale <laughs> co?
Jest! Dostałem 46 pink gelu, on się później przyda.
Co się dzieje?
No tak git.
No i gites. Dobra, to ja myślę, że możemy już coś zaczynać budować.
No, z tego, torcze zrobimy i idziemy do kopalni. Wykopać co nieco.
Dobra. Co nieco, co?
Przy okazji coś zlutujemy.
Dobra.
Ja sobie też tu wezmę. Co nieco.
Ja mam 9.
Campfire tu przy okazji dam.
9, 9. <clears throat> Jakbyście mieli jakieś fajne protipy albo coś, to chętnie przeczytamy w komentarzach.
Dobra, chodź w prawo. Co ty robisz? Jakby...
Co?
Co? Ale... Aha. Jakby teleportujesz się.
Co? To ty masz lagi, nie?
Nie! Ty masz lagi.
Ty. Dobra, dawaj. Kopaj, kopaj, kopaj.
Mi to kopaj. Mi to daj skopać. Okej.
Ja się zajmę. Ała.
Tu.
Jak umrę, to twoja wina. Uważaj, idzie wróg. Dobra. Nie wiem, ale ciebie nie słychać. Coś się chyba stało.
Dobra, nieważne.
O! Powróciłeś do życia.
Problemy techniczne z mikrofonem powiedzmy.
Problemy techniczne.
Oj, tu problemy techniczne z życiem zaraz będą.
Ała, ała.
O, okej. <clears throat> Dobra. Ojej, no to nie. No.
Nie czuję się zbyt bezpiecznie przez ciebie.
Pop!
No kopię!
Masz prać. Masz prać. Tylko że on to zaraz wyjdzie.
No już wracam do roboty.
O! No to GG's. Nie.
Nie wiem, co ty gadasz. Ty gadasz.
To jest najgorszy mój plan mojego życia.
Umarłem przez ciebie.
<laughs>
<laughs>
Nie! <laughs> Tylko nie zgin!
<laughs> Tylko nie to. Ale ja umarłem już.
Jak? To kto to był?
<laughs> No tak. Ale kto co?
To kto to był? Była?
Nie wiem. Na pewno nie ja.
Ja... Aha. To ty masz serio lagi.
A nie!
Nie, ty serio masz lagi.
Nie, ja nie mam lagów, co ty gadasz?
<laughs> Ty serio.
Dobra, to ty idź. Nie, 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 nie mam, nie mam, nie, nie, nie mam.
Uuu, ja tego nie zauważyłem.
To ty tam sobie bądź.
Dobra. Tu, tu. O, fajnie. Dzięki za tyle tego.
Czekaj.
Golda, silvera i kopera. Mordo. Nie wiem, po co my to zbieramy. Czy to się do czegokolwiek przyda?
7 damage. A, o, oko!
No co?
Kurde!
Przecież to nie jest Patryk Moko, że trzeba się bać.
No, dwa zombiaki i oczko.
Ojej. Dobra, nie tak.
A z moimi umiejętnościami na pewno. Chyba, no nie na pewno, ale chyba nie pokonam.
O kurde, ja to stąd nawet nie wyjdę. Taki jestem masterchef.
Masterchef. Kuchnia. Kuchnia wielopolska.
Nie, ty serio masz lagi.
O! Uważaj! No ja uciekam, bo ogólnie mam takie lagi.
Pozdro.
I a! I mam tak mało HP.
Czy serio cofa? Czy serio tak cofa?
Umarłem.
Nice.
Co ty gadasz? Nie no jest. Zbudujmy po prostu na początku bazę.
No to teraz to zbudujemy.
Myślę, że najbardziej by się opalało.
Pójdę po te rzeczy. Nie zostawię ich tam.
Dobra, to ty idź po te rzeczy, a ja tutaj zrobię tutaj bardziej ten.
O, łydu, dydu, łydu, dydu.
Płaskie.
O, wypierniczaj mały. Skrzacie ty. Ty, nie, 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 nie!
<laughs>
Nie, nie. Nie.
Nie mogę z ciebie.
Karma. Już to więcej zadaje.
A!
O, gwiazdy.
Dobra.
Chyba.
Teren wypieszczony.
Yo! Już mam na tym serwerze chyba z 5 grobów.
<laughs>
Dobra, wracam. Odejdź, odejdź. Odejdź! Demonie zły. O Jezusie.
Dobra. Nie wiem jak ty, ale myślę, że to powinno być git.
Postaram się tu jakoś zabić te zombiaki. O, o, o!
Polecałbym ci tu przyjść.
Yo.
Taktyka stulecia.
No prawda, prawda.
<laughs>
Dobra.
Dobra, budujemy bazę? Buduj bazę, ja ci będę bronił.
No, to buduj, czekaj, koper. Czy ja mogę cokolwiek zbudować? Aha, czyli nie.
A! Dobra.
Oho, silver coin, copper coin. A po co, jak nie mam handlarzy? Dopiero wtedy to się mi przyda w takim razie.
Czekaj. Ściany. Ściany. A!
O!
On skacze na 2 metry.
No wiem. <clears throat> Dobra, zacznijmy tak. Widzimy się, jak będzie dzień. A więc mamy już dzień, <clears throat> więc no troszeczkę się stało, kiedy była noc.
<clears throat> Powróci.
Zbudowaliśmy no tyle. Nie za dużo, nie za mało.
Dobra.
Nisko w ogóle.
Dokładnie.
No coś tu mamy. Nie jestem ekspertem budowlanym, ale...
O!
Co?
Dobra. To trzeba rozwalić.
Nie! Co ty zrobiłeś?
Ale tego się rozwalić nie da.
Da się. O kurde, co ty narobiłeś?
Nie moja wina, obiecuję.
Co ty zrobiłeś? Nie!
Musimy rozwalić chyba ścianę.
Nie! Nie działa.
A ziemia?
To co ty zrobiłeś? Nie da się.
Dobra, rozszerzymy po prostu prosto.
No.
Bardziej baza.
Nie, dobra, nie rób tego. Po prostu już niech tak zostanie.
<laughs>
W komentarzach będą cię za to hejtować, jeśli będą w ogóle te komentarze, ale dobra.
Dobra, trudno. Będziemy mieli przynajmniej piękniejszy dom.
Tak.
Taki upieszczony.
Powiedzmy.
<laughs> Dobra, lecimy.
To czekaj, tego crafting bencha wezmę sobie ten. Ej, czemu ja nie mogę tego tym ściąć? Muszę tym, o tak.
Budowanie domku, budowanie.
Ale to co tu?
Znowu Freda nie słychać. Nie ma, nie ma nitra, nie ma nitra.
Jak mnie nie ma, jestem HP.
O. Powróciłeś.
Tu zawsze byłem, chłopie, co ty gadasz?
Brawo. Mhm, to na pewno.
Nie.
Dobra. Dobra, walimy mnóstwo.
O, sorry.
Dobra, niech będzie 168 tych pięknych ścianek. Czekaj, bo ja na dole jeszcze nie dokończyłem. Ale moje arcydzieło.
Dobra, lecimy, lecimy.
Ej, masz to, weź sobie to załóż.
Co to jest?
Dodaję ci tam jeden <laughs> coś.
Jeden coś. Co, jak to się podnosi? Nie mogę. O, mam.
No bierz to i załóż, gdzie po prawo.
A, defense.
Tylko weź ostrożnie, to błagam cię.
Nic nie widziałeś.
Ja, nie! Mówisz mu, ostrożnie! Nic nie widziałeś.
Nic. O, wreszcie jakaś pomoc. A nie. Wreszcie nitro. <laughs> Ej, przynajmniej pasuje.
Co? Co pasuje?
No nie widzisz? <laughs>
Co? Jakby...
No nie widzisz?
No widzę, ale nie rozumiem.
No pasuje do prawej ściany.
No przynajmniej.
<laughs>
Proszę.
Przynajmniej coś. <laughs> No.
Cicho.
Teraz przynajmniej nie moja wina.
Cicho. Jo, jaki spawna mamy.
Dobra.
Teraz będzie tu ciemno, więc będę musiał torcze postawić.
My. A! Czemu to? Dobra, ty to już dokończ. Czekaj, pochodnie trzeba.
Już mamy. A już mamy.
Po środku. <laughs> Dobra.
Ja pier... Dobra, nie.
<laughs>
Nie, co za człowiek!
Nie chcesz ze mną mieszkać.
Dobra, nieważne. Ej, mam... Ej, dobra, wiesz co?
Nie chcesz ze mną mieszkać.
Kraftuję łuk, kraftuję łuk. Mordeczko.
A masz strzały?
Mam.
A. Jak kraftujesz łuk, to możesz kraftować strzały?
Flaming Arrow.
Bo już sam.
Gdzie się to opłaca? To weźmiemy sobie to sobie.
Jak dostać?
Dobra, mam łuk. Jak się z łuku strzela?
Dobra.
Nikt z łuku nie strzela. Aha, tak się strzela.
Zrobiłem sobie mana tą gwiazdę.
Jo, patrz!
Co? Czy jak?
Mnie chyba posrało tą strzałę.
A ja mam chyba nieskończoność strzał.
Chyba tą strzałę posrało.
A nie, nie mam.
Ojej, ktoś do mnie dzwoni. Nie, dzięki.
A, wiewiórka!
Okej, lecimy.
Ale tam coś szukasz widocznie.
No, jak to wygląda?
Dobra, gdzie lecimy z naszego domu?
Co?
Dobra, ja myślę, że zobaczymy się zaraz, jak znajdziemy jakąś, nie wiem, znajdziemy jakiegoś fajnego cave'a czy coś.
O. No, dobra, to do zobaczenia.
Więc zaraz się zobaczymy.
A więc znaleźliśmy jakiegoś fajnego cave'a, mam nadzieję.
Powrót! Nara! O!
Żeby był fajny. Chociaż ja wiem, że to jest drzewo, ale będzie to coś na 100%.
To jest drzewo. Bambiku. O!
No jak ty tam sąsiadów okradasz?
Dobra. Tu na górze coś jest. Dobra, ja idę na dół, nara.
Co? Nie. Mordo, nie idź, to jest cave!
No to idę. A!
A ja, ty spadłeś. A, jesteś jednak.
Idę, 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 idę. Magia.
No, to jest cave.
Magia skrzata.
No, skrzep to był tam. Czekaj, bo ja nic nie widzę. Hop. Aha, bo to jeszcze.
Dobra, dałem pochodnie.
A tak przynajmniej
Dobra, gdzie idziemy?
No, czekaj. O, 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 o.
O, brawo.
Jest!
Do czegoś przynajmniej jesteś ja nie mam. Przydatny.
Przynajmniej, dzięki. Dobra, teraz kopiemy się w górę.
No. Kopanka. Tam jest skrzynka, ale w wodzie.
No to. Dlatego tam nie wiem, bo coś tam dużego.
Więc pamiętajcie, jakieś porady piszcie w komentarzach, jeżeli w ogóle będą. A!
Wow, co tu się odprawia? Czekaj,
Jakiś kasztan! Kasztan mnie atakuje.
bo rytuały wchodzą za mocno. Ty, ale nie lutuj całej skrzynki, no halo. To sobie wezmę.
Jak się ją lutuje? W ogóle.
Lewy.
Nie wiem, jak się lutuje.
Lewy!
Halo? Lewy. Nie mogę, bo otworzyłeś.
A, to sorry.
Bez siebie. Czekaj, stworzę sobie strzały.
Co?
A!
To nie toniesz przypadkiem?
O! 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 O!
Mordo.
O, potionki.
Przypadkiem.
Potionki i torcze.
Czekaj, daj mi te piotonki. Daj mi jednego potionka.
Dobra.
Czekaj. Bo tak, taki gwiazdowy niebieski, tak?
Taki gwiazdowy niebieski.
No to daj jednego, bo będzie potrzebny później.
Szkurna. <laughs> No nie!
Nie pamiętam, jak się wyrzuca.
Właśnie po to mi był potrzebny, żeby później wrócić.
<laughs> Już do ciebie wracam. Jak się wyrzuca?
Nie wiem, chyba lewy. Dobra, sobie tu zeksploruję kinda.
No ja nie mogę. Co ja żem zrobił? Co ja żem zrobił?
No prawie umarłem właśnie.
Jak się wyrzuca? W ogóle.
Ja, nie, ja zaraz umrę.
Idę, biegnę. Jak masz umrzeć, to ze mną. A jak beze mnie, to nigdy.
No.
Kurde! Nie. Tutaj jest więcej wody. Dobra, idę. Idę. Tylko gdzie to było? To tam chyba do przodu. Tak? Fredo jest tam. Tam. Idę. Widzę.
Idę!
Chodź tu do mnie.
Oho, to chyba utknąłem. A nie, żyję. Nie wiem, czym się podbudować. Chyba że platformą.
Uważaj, idzie do ciebie slime.
O, cholipka jeszcze czerwona. Dobra, spadł na dół.
Ale bambik. Uwaga! Dobra, jak to się wyrzuca? No.
Co ty? Jak ty tu wlazłeś?
Ej, jak się wyrzuca? Jak się wyrzuca?
Problem jest taki, że jak tego użyję, to ty nie wrócisz.
<clears throat> Pa, fa, fa. <laughs> Nie, nie.
Okej.
Dawaj. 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 Yeah!
Wszystko, co mogłem postawić właściwie.
Powrót.
Oj, oj, oj.
O, my jednak, nie, my jednak musimy tak, o bardziej, patrz.
Oj.
Chodź.
O, bo ty masz drewno, a nie używasz, kurna. Jaki
No już mam prawie zero.
zgagulec.
Jaki karzełek ze mnie? Z ciebie jest większy niż on.
No nie powiedziałem nic o karzełku.
Ła!
Dobra, teraz możemy iść tutaj.
Wcale. Niżej? Idziemy niżej?
Yes.
Yeah.
Wow, głęboko jest.
O, strasznie.
Aha, tu nic nie ma, dobra.
Pomóż!
No, dasz radę.
O, jestem. Udało mi się.
Nie wiem.
Jakoś przeżyłem.
No, a, no nie, nie mogę. Pada.
No dawaj, przytrzymuj spację.
Dobra, wrócimy się do bazy i myślę, że na tym skończymy.
No, chyba ta. Ja bym skopał jeszcze to drzewo.
Fajny, długi odcineczek.
No, to taki długi to nie wiem, bo <laughs> 21 minut.
Dobra, cicho.
Nie, no w sumie.
Dobra, no to jest. Nie no, możemy dobra, zrób. Nie wiem, 30.
No jakby ok.
Ksiąg!
Wow, gdzie ty tam?
Ksiąg, ksiąg.
Wow, mówiłem ci. Chłopie.
Ksiąg, ksiąg. Widzisz?
Dobra, chodź.
Nauczyłem się twojej tajnej
Ty, bo ja mam teraz double jumpa? Nie, ale szybciej biegam o wiele.
kung fu. Jak? Hmm?
Uaa, bo jestem czarny.
Powiedz mi skąd. Nie jesteś czarny.
No nie.
Rasisto.
No, czemu rasistą od razu?
No bo jesteś nim.
No, no. Ej, dawaj!
To co? Ja bym coś jeszcze tutaj.
Dobra. No to ja myślę, że to jest na razie na tyle.
No co?
A w następnym odcinku z Terrarii się bardziej wygrindujemy, bo
Tak.
nie jesteśmy w to najlepsi.
Napiszcie, dobra, napiszcie w komentarzu jakieś porady, co byśmy teraz mogli zrobić. I też napiszcie, czy byście chcieli taki odcinek, taki, który trwa jedną godzinę, czy coś się.
No.
Jeżeli tak, to z chęcią gramy.
Tyle.
No więc nara!
Nara.